Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak działa większość silników czterosuwowych i jak to ma się w praktyce, także zapraszam. Na grafice, jak widzicie, zielone kreski to są po prostu nasze zawory. Półokrąg u góry to jest głowica, a czarny prostokąt na dole to jest nasz cylinder. Po lewej stronie zawór ssący, po prawej stronie zawór wydechowy. Zaczniemy od suwu sprężania. Jak wiecie, przed górnym martwym punktem występuje nasz zapłon mieszanki. W zależności od silnika, od jego skoku, od jego prędkości tłoka jest ten zapłon wcześniejszy bądź późniejszy, ale zawsze to będzie przed górnym martwym punktem. Fioletowy prostokąt to jest nasz tłok. I widzimy, mieszanka już wybuchła. Co dzieje się dalej? Kolejno tłok schodzi w dół. Gdy jeszcze nie jest w dolnym martwym położeniu, przyjmijmy 24 stopnie, ta wartość oczywiście jest wartością podglądową, zaczyna otwierać się zawór wydechowy. Większość mieszanki oczywiście się spaliła i przed dolnym martwym położeniem już zaczyna otwierać się zawór wydechowy. To ciśnienie w cylindrze wypycha nasze gazy wydechowe przed dolnym martwym punktem. Kolejno zaczyna się suw wydechowy, czyli nasz tłok z dolnego martwego położenia przesuwa się ku górnemu martwemu położeniu. Zawór tutaj szybko się otwiera, zaczyna się jego maksymalny wznios, kolejno powoli się zamyka, gdy tłok wędruje do górnego martwego punktu. Przed górnym martwym punktem podczas właśnie suwu wydechowego również zaczyna otwierać się zawór ssący. I właśnie tutaj zaczyna się przepłukiwanie cylindra, czyli tak zwany overlap. Dwa zawory są otwarte i poprzez pęd gazów wydechowych mieszanka zaczyna być zasysana jeszcze przed górnym martwym punktem. Zawór wydechowy zostaje lekko jeszcze otwarty, nawet do 20 stopni po górnym martwym punkcie. Oczywiście to wartość również jest podglądowa, a zawór ssący otwiera się już przed górnym martwym punktem podczas suwu wydechowego. Dzięki temu pęd gazów spalinowych wspomaga w napełnieniu cylindra świeżym ładunkiem oraz jego przepłukaniu. Po górnym martwym punkcie, gdy tłok idzie w dół i zasysa już właściwą mieszankę, zawór wydechowy zostaje zamknięty, zawór ssący maksymalnie się otwiera i w dolnym martwym położeniu zawór ssący dalej jest otwarty i gdy tłok zaczyna proces sprężania mieszanki, to jeszcze przez krótką chwilę zawór ssący jest otwarty, ponieważ mieszanka paliwowo-powietrzna ma swój pęd i jeszcze dodatkowo tam wtłacza paliwo z powietrzem, gdy tłok idzie do góry. Także mam nadzieję, że ten krótki filmik wyjaśnił Wam, dlaczego jest ważne stosowanie odpowiednich luzów zaworowych oraz na co trzeba być czujnym podczas dobierania wałka rozrządu oraz zaworów. Także na razie.